Siemanko, jestem TougerrPlayPL i coś się złego stało, tak. Wiem, dlaczego cały świat mi laguje. Gdybyście... Tam widać, jest full owiec. Tam są całe grona. Ja tego nie zespałniłem. Mój kuzyn to potwierdzi. No właśnie. Ja tego nie zespałniłem. I przez to mam takie głupie lagi. Jestem na to zły. Bo tutaj wszędzie jest... Patrzcie. Już tutaj zaczynają się pojawiać. Już są coraz bliżej, już mam takie lagi. Kurde. Muszę się stąd wynosić i to jak najszybciej. Biorę wszystko i się stąd wynoszę. Jak najszybciej. Zostawiam nawet domek, który był w robocie. Ojeju, co by tutaj wyciągnąć szybko. To. Nie to, nie, to nie, tego nie. Szybko, co by tutaj wziąć jeszcze? To. Emeraldy trzeba by było jeszcze wziąć. To wywalę. To. To wezmę. To wywalę. To wezmę. Kurde! Nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, jak one się tutaj pojawiły. To są jakieś owce terrorystki. Ja wam mówię, że to nie jest... Lol. Że to nie jest przeze mnie, ja tego nie zespałniłem. Ja poza odcinkiem... Wow, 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 ale jakie lagi, już się stąd wynoszę. Ja poza odcinkiem poszłem sobie tam, no ten... Do tego. Tam z boku sobie poszłem pokopać. No to pokopałem sobie i nagle... BUM!
Owce.
No właśnie. I nagle patrzę, co mnie tak laguje. I nagle bum, owce. Dlatego uciekam jak najszybciej. Kurde, lagi. To są jakieś głupie owce terrorystki. Skąd one się wzięły? No nie mam pojęcia właśnie. Patrzcie, jak ich tam jest dużo. Cała plaga. Uciekam z tego złego miejsca jak najdalej od owiec. No ale jak? Kurde. Jestem bardzo zły na to, bo no ja tam chciałem się rozbudować. Właśnie tam. No a nie mogę. Przez te głupie owce. Muszę odejść daleko od nich. Ojej, już się odlagowało. Pamiętacie drugi odcinek? Co tam mnie strasznie lagowało i nie mogłem już nagrywać? To musiałam skończyć? No to właśnie przez te owce, tylko że ja ich jeszcze wtedy nie widziałem nigdzie.
Dobrze, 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 dobrze. Naprawdę muszę daleko stąd iść. Jejku, owce terrorystki. Dobra, trzeba stąd uciekać, jak najdalej, jak tylko można. Nie wiem, co one ode mnie chcą. No ratunku. Uciekać, uciekać. O, lol, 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 lagi, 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 lagi. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Gnęło mnie. Powiem wam, no mniej więcej jak ja widziałem, jak to się stało.
Lol.
Co? Fajnie. Więc ja poszłem sobie kopać. Wykopałem w dół, w dół.
Poszedłem.
Dobra, <laughs> poszedłem. Dobra, poszedłem sobie kopać. I no, i nagle wychodzę, patrzę, owce wokół mnie. Ja wychodzę z tego, a tam wszędzie owce, cały rój owiec. Naprawdę z tego trzeba uciekać jak najszybciej i jak najdalej.
Za chwilę będzie plaga creeperów.
Zabiłem 3 owce na łóżeczko. Ile mi się ich zespełniło? Full.
Starczyłoby ci na cały dom dużo. Willę dużo.
Wille z domem. Jejku, jejku, uciekać, uciekać.
Ale wszystkie były białe?
No wszystkie, wszyściuteńkie!
Jezus Maria.
No.
To może NPC miały dzieniowcy.
Nie wiem, może za jakiś czas tam wrócę. Ale coś się dziwnego dzieje.
To może jakiś kolega ci wgrał jakiegoś moda cheata.
Nie wiem. Ale coś dziwnego się dzieje na tym świecie.
No i la, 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 la.
Mam lagi? To po pierwsze.
Nie, to jest ta kupa już idę.
Bardzo coś dziwnego się dzieje. No, to było, na początku zapowiadało się po prostu super. Wiesz, Miki?
A jakie masz rzeczy? Pokaż jak. Uuu.
Bo byłem w świątyni. Znalazłem ten mob spawner.
Arku.
Znalazłem mob spawner.
Okej.
Byłem w świątyni. Wioska NPC-ów. Chciałem zamieszkać. No i głupie owce mi popsuły plany.
No, fajnie to wygląda.
Ale patrz. To było logiczne, że ja tego przecież nie zespawnowałem. No jak? Jak gdybym spawnował, to by owce były różnych kolorów. Bo tak się spawnują owce. Że jak się spawnuje, to wtedy na przykład czarne, a tam wszyściuteńkie białe, nie było ani jednej czarnej owcy.
Jedyne Jestem grzeczny. Jezus Maria.
Kurde, na kwadratowej to by była masakra. Masakrze. By była masakra. Wiesz dlaczego? Bo tam był taki plugin na owce terrorystki, albo to był mod, że jak się niektóre ostrzygło, no to one wybuchały. Czy <laughs> ja mam coś podobnego? Ale nie wiem. O nie, owce. O nie. O nie. Owce są aż tutaj. Dobra, dobra, lagło mnie. Au. Ojejku, jakie ja mam straszne lagi przez te owce. Ale dotrwam tej serii, chociaż jednego sezonu. Ojeju, dobra. Kończymy ten odcinek. Dobra, to cześć. Miki, pożegnaj się.
No, siema.
Siema.